And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this.
Witajcie. Znajdujemy się w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią w województwie kujawsko-pomorskim. Witam Was serdecznie w naszym salonie. Tak jak zapowiadałem wcześniej, mam dla Was małą niespodziankę. Tą niespodzianką jest pojazd w pojemności 50 cm firmy ROMET, która odrobiła lekcję i wyszła naprzeciw konkurencji, jaką jest Junak i Barton. Dokładnie chodzi mi o linię pojazdów 50 cm, tak zwanych małych chopperków. Jeżeli chodzi o Bartona, Barton ma swojego Vulcano 50, natomiast Junak swoją 902. Oba te pojazdy świetnie się zadomowiły na naszym rynku. Jeżdżą po naszych drogach zarówno młodzi, jak i osoby nieco starsze. Ale tak jak powiedziałem, ROMET też nie spał, nie zasypał gruszek w popiele i wyszedł do nas ze swoją propozycją. I tą propozycją są dwa pojazdy, znaczy w zasadzie jeden pojazd, ale pokażę go w dwóch malowaniach. Jest to Soft Chopper 50. A jeżeli chodzi dokładniej, to mamy go w dwóch malowaniach. Jest to czarny połysk i oczywiście taki fajny wiśniowy również kolor w połysku. Jeżeli chodzi o dane producenta, tutaj trzeba powiedzieć z zadowoleniem, że mimo zachowanych standardów, jeżeli chodzi o silnik, czyli standardowy silnik jednocylindrowy, czterosuwowy z dwoma zaworami, ma on już wałek wyrównoważający, ale też już ta moc jest około 3,2 konia mechanicznego. Oczywiście jest na wtrysków paliwa, spełnia normę Euro 5, ma rozrusznik elektryczny i kopkę, czyli kickstarta. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, jest tutaj skrzynia manualna, czterobiegowa. Zresztą też skrzynia, która już się świetnie sprawdza od wielu, wielu lat i nikt raczej na nią nie narzeka. Prosta w obsłudze i wygodna. Jeżeli chodzi o koła, mamy tutaj felgi odlewane w rozmiarze 18-16, czyli przód mamy 18, z tyłu 16.
Też komponują się bardzo dobrze. Układ hamulcowy w tym pojeździe nadal jest, powiedzmy, dzielony, czyli mamy z przodu układ hydrauliczny z jedną tarczą hamulcową, natomiast z tyłu jest bębnowy. Jeżeli chodzi też o pozostałe rzeczy, to prędkość standardowa 45 km na godzinę, a zbiornik paliwa mieści aż 12 litrów. I teraz ciekawostka, bo Romet nie stanął w miejscu. Dodał coś fajnego, a dodał mianowicie sakwy. Dodał takie małe sakwy, które znajdują się z tyłu pojazdu, w tych miejscach, z lewej i z prawej strony, co dodało na pewno mu takiego małego pazura. I co jeszcze jest bardzo ważne, połączył taką klasykę z nowoczesnością, ponieważ kierunkowskazy mamy LEDowe, w dość ciekawym kształcie, jeżeli chodzi o wygląd. Na pewno będą bardzo widoczne. Mam nadzieję, niedługo zaprezentuję to z odpaleniem, z włączeniem tych wszystkich elementów. Dodatkowo gniazdo USB, które znajduje się po lewej stronie na kierownicy. Można coś podłączyć, telefon, ładowarka do telefonu, czy też jakieś inne urządzenie. I też, co jest bardzo fajne w tym pojeździe, to to, że jest wykończony elementami chromowanymi. Na pewno lusterka i przedni błotnik też w połączeniu z całą resztą, z osłoną tłumika, dają przyjemny, przyjemny odbiór. Romet oczywiście zachował tutaj klasyczny wzór zegarów, jeżeli chodzi o tablicę rozdzielczą, nazwijmy to w ten sposób, czyli mamy po prawej stronie obrotomierz wskazówkowy z informacją o światłach, jak aktualnie mamy włączone, a po lewej stronie mamy prędkościomierz z licznikiem i podlicznikiem. Dodatkowo jeszcze mamy wyświetlacz biegów w tym pojeździe. To też na pewno dla początkujących będzie ułatwiało poruszanie się nim. Co jeszcze? Tak jak powiedziałem, połączył nowoczesność z jakimś takim odrobiną starego i to mi się też podoba, bo jeżeli chodzi o tą nowoczesność, to oprócz tych kierunków, które tutaj mówiłem, że są LEDowe i takie fajne, dodatkowo jeżeli chodzi o lampę przednią, też ma obrysówkę, która no, na pewno fajnie świeci, jeżeli chodzi o jakąś tam porę wieczorowo-nocną i myślę, że zaprezentuję to niebawem. Więc tak jak powiedziałem wcześniej, <coughs> przepraszam, Romet odrobił lekcję, nie został z tyłu, zaprezentował nam Soft Choppera 50. On aktualnie jest w cenie 6599 zł na naszym salonie. Aktualnie również mamy go w tych dwóch kolorach. Cena jest bardzo atrakcyjna i myślę, że jest warty zainteresowania.
Jeżeli miałbym tutaj jeszcze coś dodać, to to, że rynek małych chopperów, małych pojazdów w 50, czyli w 50 cm jest w Polsce bardzo oblegany, bo są to pojazdy, które przede wszystkim mają nisko położone siedzisko, czyli dla osób niższych na pewno będzie wygodniej. Czy to będą mężczyźni, kobiety, młodzież czy osoby starsze, na pewno będą miały bardzo dobre, powiedzmy, panowanie nad tym pojazdem, dlatego że podłoże będzie bezpośrednio pod nogami, nie będzie tak naprawdę trzeba stać na palcach, żeby go utrzymać, pilnować. Więc tutaj w tym konkretnym przypadku myślę, że pojazd jest jak najbardziej godny polecenia, warty swojej ceny. Zapraszam do naszego salonu, żeby zobaczyć go na żywo, przymierzyć się i dokonać tego jednego, jedynego słusznego wyboru zakupu, czyli danego pojazdu. To jest prawdopodobnie ostatni materiał przed świętami. Myślę, że następne już będą związane właśnie z tym, że chciałbym zaprezentować tutaj Państwu chociażby właśnie to, jak wygląda po odpaleniu, jak to te wszystkie światła działają i tak dalej, i tak dalej. Ale to zobaczymy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na pewno teraz, bo przed świętami, tak jak powiedziałem, prawdopodobnie to jest ostatni materiał, kiedy nagrywam. Ja wszystkim dziękuję, że w tym czasie, kiedy się mogliśmy spotykać, było wiele komentarzy, informacji, maili z zapytaniami różnymi dotyczącymi danych pojazdów, gdzie mogliśmy wspólnie na chociażby tej płaszczyźnie wymienić jakieś swoje opinie, a jednocześnie jakieś miłe rzeczy, które z waszej strony nas spotykają, czyli to, że ktoś tam postawi jakiegoś lajka, zasubskrybuje nasz kanał i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam Was wszystkich na nasze social media, czyli na pewno nasz Instagrama, czy naszą stronę, czy naszego bloga na www.salon2kolka.pl. Tam zobaczycie całą naszą ofertę związaną z jednośladami i nie tylko. Niebawem też jeszcze uda mi się na pewno nagrać jeszcze jedną fajną nowość, a to zostawię też na później. Będziecie mieli okazję zobaczyć. A póki co, w związku z tym, że tak naprawdę do świąt zostało nam tylko kilka dni, chciałbym wszystkim jeszcze raz podziękować za wspólne oglądanie, a jednocześnie życzyć Wam wszystkim zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, no i szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam Was serdecznie.